Jeśli piszemy do I T, na przykład dyrektorów I T, bo załóżmy sprzedajemy serwery, przykładowo, piszemy do dyrektorów I T, to do nich trzeba napisać skomplikowanym, technicznym językiem, żeby oni zobaczyli po tym mailu, że nie jesteś amatorem, tylko ty się znasz na tym, bo dla nich to jest bardzo ważne.
Mhm.
No a guru LinkedIna mówią, piszcie jak do pięciolatka.
Tak, tak.
No nieprawda. Z drugiej strony, jeśli o tych samych serwerach chcesz napisać do właściciela firmy czy do dyrektora finansowego, to tu jest ten język pięciolatka.
Mhm. Mhm.
Ale język pięciolatka nie o tym, że twoje serwery mają najlepsze zabezpieczenia, tylko o tym, że one oszczędzą tyle i tyle energii, więc w twoim wyniku finansowym, drogi dyrektorze, będzie EBITDA lepsza na koniec roku, nie?
Mhm.
Więc nie mamy takiego jednego szablonu, Tomek, bo to nawet yy, teraz w ogóle zaskoczę niektórych, ale cold maila można też zacząć od szanowny panie prezesie.
Mhm. Mhm.
No zobacz, czy do mnie, tak, do młodego gościa, ktoś się zwraca w ogóle panie prezesie? Nie się tak. Kiedyś jeden prawnik po stronie klienta powiedział do mnie panie prezesie, to ja w ogóle nie wiedziałem, że to o mnie chodzi, nie?
<laughs>
<laughs> Ale jak jest fabryka produkująca od trzydziestu lat jakieś elementy stalowe i jest prezes lat sześćdziesiąt, czy do niego się zwracają ludzie panie prezesie? Oczywiście, że się tak do niego zwracają.
Normalka. Mhm.
I my nieraz dostawaliśmy w projektach odpowiedzi, gdzie ktoś się oburzył, że przecież my nie jesteśmy po imieniu. Wiesz, my do kogoś pisząc, dzień dobry panie Tomaszu, to ten, do którego się na co dzień zwracają panie prezesie, szanowny panie, to on się oburzył za panie Tomaszu i on to odebrał jako przejście na ty, no w ogóle abstrakcja jakaś.
Mhm. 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 No tak.
Ale jeśli na targecie macie prezesów takich starych firm produkcyjnych, to do nich napisać szanowny panie prezesie w cold mailu, super rozwiązanie. I znowu jest gąszcz maili, nie? Jest, jest gąszcz tego całego marketingu, gdzie ktoś pisze dzień dobry panie Tomku jakimś takim luźnym językiem, którego ten gość nie trawi, a ktoś napisze w taki bardziej podniosły styl, super. Oczywiście są też prezesi lat sześćdziesiąt, którzy są jeszcze bardziej luźni niż my teraz, tak?
Mhm.
No ale to tego nie wiesz, nie?
No tak.
Z drugiej strony pisać do y, startupowców na przykład, pisać do młodych founderów na cześć w cold mailu też nie jest nic złego.
Jest okej. Mhm.
I sama długość, wiesz, jeśli sprzedajesz coś właśnie do takich ludzi bardziej badających temat, typu właśnie ten dyrektor I T, typu taki starszej daty prezes i sprzedajesz, nie daj Boże, jeszcze coś, co jest rozwiązaniem, jakąś inwestycją, to tutaj lepiej się pokusić o troszkę dłuższą wiadomość. Jeśli ty sprzedajesz coś, to wiecie, taki dość, dość ogólnie teraz mówię o tym, więc to nie jest tak, że od jutra piszcie dłuższe wiadomości, ale są jednak takie powiedzmy trendy, tak, że jak coś jest bardziej inwestycją i bardziej takim droższym zakupem, to jednak fajnie troszkę więcej wytłumaczyć.
Mhm. Tak, tak.